Drogie dzieci, Dark Web, znaczy ogółem. Dzisiaj, jak zwykle, byłem w krzaku i obserwowałem, co się dzieje w świecie wokół mnie. I zauważyłem, że jakiś psychopata zaczął nagle tutaj gwałtownie jechać. No co to ma być? No czy wy to widzicie? Uderzył w ten oto płot i wywrócił się. Drzewo jest całe popsute. Naprawdę. I sprawcą jest Bananek, który, jak mi zdał relację, no, ogółem to Bananek powiedział mi, że uczył się jeździć od was. Tak jak wam kazał agent Jones. Tak jest. Spowodowaliście, że ta niewinna duszyczka spowodowała tak wielki wypadek tym oto, no, furgonetką do lodów. Jak możecie się teraz popatrzeć w lustro? Skórek smutno patrzy na loda roztopionego na ziemi. Czy wy się szanujecie? No i po ciężarówce to dopiero miks bananowy. Skórek posyła ci miażdżące spojrzenie. Naprawdę, widzowie, naprawdę. Jak wy tak mogliście doprowadzić tak biednego Skórka, żeby rozwalił tą furgonetkę z lodami? Jak tak można? No i biedny... Nie, zostaw mnie, bananku, przecież ja ci nic nie robię, no. Bananek, ty chyba ślepy jesteś. Może to nie wina widzów, że zrobiłeś wypadek, bo ślepy jesteś, mnie nie widzisz. Widzisz mnie, ała, zostaw mnie.